Po osiemnaście i pół punktu.
No i przede wszystkim pięciopunktowa przewaga po pierwszej serii.
Tak jest.
To wystarczy do tego, żeby Manuel wyszedł w tej chwili na miejsce pierwsze.
Będzie, będzie liderem. O trzy i pół punktu. Dobra.
No i to jest już taki kroczek w stronę podium. Nieśmiały, ale jest, bo on był przecież piąty po pierwszej serii. E, Anže Lanišek wyprzedzał go raptem o punkt i dwie dziesiąte.
Tak jest.
To może być wystarczająca przewaga, to może być tak, że Słoweńcy jednak będą lepsi, bo jeszcze Lovro, no ale, ale nie musi wcale.
Kwiczą. Ciekawe ma upierzenie.
Lovro dwa razy czwarty, pamiętamy, w pierwszym i w trzecim konkursie.
Albo samica kosa.
Teraz też czwarty po pierwszym skoku.
Ale kwiczoł.
O, jadę ten drugi słabiuteńki.
O nie, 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 nie.
Co tam się stało?
No to tym samym chyba Jan Hörl z dwudziestej trzeciej ma szansę na dziesiątą pozycję wskoczyć. Oj, co, co ja narobiłem? Co ja narobiłem? Zdaje się mówić Lovro.
Ja jabłko za, zaczepiłem tam dosłownie pół godziny temu.
sto dwadzieścia i pół metra.
Każdy skok wypadek w tej serii.
Już się znalazł amator.
Jak tylko nie, nie no, był Daniel Huber sto szesnaście i pół.
Odcina ładnie.
dwudzieste trzecie miejsce.
dwudziesty trzeci.
A był czwarty.
No to widzisz, jak to